Hej, hej, witam was kochani w kolejnym odcinku z BLOONS T D Battles. Dajcie znać, czy wam się podoba lepiej Battles, czy, czy szóstka, czy więcej bossów i czy więcej battlesów. Mnie tam się i w to, w to dobrze gra. Dopóki nie ma e, lagów, e, glitchy, bugów i disconnectów. Dobra, to nie jest mapa na statek, nie oszukujmy się. To nie jest mapa na statek, ale to jest mapa na to, żeby ją szybko skończyć, więc weźmy sobie... Aha, on nie chce, dobra. On chce to... A, to już on nie ma wyjścia, musi grać. No dobra, to zagrajmy może tą mapę. Ale ta mapa jest dobra na statek, to weźmy sobie Sentaja. E, statek, e, alchemik, niech będzie. Niech będzie ten statek już. Tak jak mówię, chcę na każdym towerze mieć odblokowane wszystkie kosmetyki, nie? Więc po prostu są fajne towery, którymi można sobie grać, ale nie chcę grać już takimi, które mam wszystko, nie? Więc moim celem teraz głównym jest odblokować sobie, wszędzie mam wszystkie piąte tiery odblokowane już od jakiegoś czasu, teraz chcę sobie odblokować wszystkie kosmetyki, nie? Jak sobie odblokuję wszystkie kosmetyki, to będę zadowolony. Stawmy go tutaj sobie w rogu, to, tego naszego belta. Hmm, zacznijmy od long range'a, żeby mieć Pierce'a lepszego. No i tutaj ten belt. On tu chłop idzie Dartling i od razu będzie zaraz jakaś farma szła. Likujemy już, oczywiście, już. Dobry początek gry zaczyna się od lików. Dobry początek gry zaczyna się od lików. Czy co, uratowaliśmy tego czerwonego balona jakimś cudem? Nie wierzę w to, nie wierzę w to. Uratowaliśmy czerwonego balona, jestem dumny. Maciek jest dumny ze swojego belta. Belta. Nie mylić z bełtem, żeby się napić jakiegoś taniego winka, tylko z bołta. Dokładnie, farmucha wchodzi. Wszystko jasne, <clears throat> wszystko jasne, wszystko jasne. A na co my zbieramy? No już niestety teraz z tych lików się nie wyzbędziemy. No i nie wiem, czy, nie moż, czy możemy tu gridować do mm, tego, do, <clears throat> no, wiecie do czego, do Sentaja tysiąc siedemset, niby dziesięć sekund, niby dziesięć sekund jakieś i byśmy mieli Sentaja. Dobra, to jeszcze sześć sekund. Jeszcze sześć sekund. Boosta za bardzo nie chcę palić, więc e, sobie postawmy Sentaja na szybko i od razu na lasty, żeby tam se strzelał. O, i żyjemy, żyjemy. Chwilę nie poekowaliśmy, ale żyjemy. Dobra, utrudnijmy chłopu trochę życie, utrudnijmy, zlerujemy mu, zlejerujemy mu nie, żółte na niebieskich trochę, żeby się chłop tam też chwilę postresował, nie? Że jak stawia te farmy, to też musi tam troszeczkę pomyśleć. Nawet go tam nastraszymy jakimś boostem. O, counter boostował dobrze.
No i zamiast tam farmy budować, niech se dostawia drugiego Dartlinga. Niech nie będzie taki cwany Jasiu, nie? Niech nie będzie taki cwany Jasiu, że on se tu będzie budował. I nas tylko straszył, nie? Dobra. Niech on nie będzie taki cwany Jasiu. Nie? No. Kanonik i powinniśmy mieć spokój. Kupmy od razu to kamo, co? Bo znowu <laughs> zapomnę jak w poprzednim odcinku i będzie problem. Później w nerwach nie postawię kamo i będę płakał, ale jeszcze zbierzmy trochę pieniędzy. Dobra, jest. I zbierzmy trochę pieniędzy, żebyśmy sobie na siódmą mogli poszaleć z żółtymi trochę. Tak chwilę, chociaż to jest szybka mapa, to za dużo nie poszalejemy z tym eko. A ja się boję przede wszystkim tego, żeby on mnie tutaj nie zgwałcił zaraz jakimś rushem, więc no musimy też mieć jakieś pieniądze na ten czwarty tier statka. I to w miarę szybko. I to w miarę na jedenastą, bo to będzie dramat. W miarę na jedenastą, bo będzie dramat. W miarę na jedenastą, bo będzie dramat, więc nie wiem, ile my w tej siódmej spuścimy tych mm, żółtych. Może do jakiegoś tam, nie wiem, sześćset pięćdziesiątego <clears throat> nie więcej, co? Do jakiegoś sześćset pięćdziesiątego nie więcej. Nie więcej, bo, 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 bo się boję, bo się boję, po prostu się boję, no. Tym bardziej, że chcę już alchemika też odpalić. Tym bardziej, że chcę już jakiegoś alchemika odpalić na lasta. Żeby tutaj nam rozbijał też te czarne, runda ósma. On tam tych farm nastawiał. No co ja mu mogę na te dartlingi zrobić? Nie bardzo mam pomysł, jak go tutaj na tych dartlingach podenerwować, żeby przestał te farmy stawiać. No w dziewiątej zebry mogę mu zapodać. Dobra, mamy alchemika trzeci tier i teraz potrzebujemy tylko statku. <clears throat> I mamy na to mało czasu. No mogę mu tam parę zebrów zapuścić, nie? Tak. Zobaczyć, jak on sobie z nimi poradzi. Radzi sobie całkiem nieźle, nie? Radzi sobie całkiem nieźle z tymi zebrami. Radzi sobie całkiem nieźle z tymi zebrami, więc to nie ma co wydawać pieniędzy. Tym bardziej, że już dziesiąta tura, zaraz będzie jedenasta i jest problem. A my likujemy zebry. Dziesiąta tura, ja potrzebuję cztery i pół tysiąca. Czyli potrzebuję dwa tiki tak naprawdę. Jeden tik i jeszcze jeden tik. Mam jeszcze pięć sekund. Zaraz wejdzie runda jedenasta. Jest runda jedenasta. Jestem gotowy. Jestem gotowy na rusha. Nie widzę. On jest gotowy na rakiety. Nie widzę rusha. Nie widzę rusha. On ma rakiety z laser shockiem i drugiego dartlinga. To powinno mu wystarczyć. Ja rusha nie widzę. Na razie. Kamo mamy, więc jest ok.
Kamo mamy, więc jest ok. Kupmy sobie tutaj statek na pieniądz. Bo mamy cały czas pieniądze na rusha. Jakby co? Market, tak? Market, powiadasz, czarne, białe, trochę tego, trochę tego, trochę tego, trochę tego, trochę tego i boost. Boost mówię! G G. G G, G G, G G, G G. Trochę zlajerowaliśmy mu. Na kontów, na chama tak... Powiem wam tak, jak tu widzicie, że na chama tak pcha te markety, to jak mu na to pozwolicie, to i tak przegracie. Więc no, <laughs> więc nie ma wyjścia. Nie ma wyjścia, trzeba chłopa po prostu nastroszyć, przegonić i tyle, no. No nie ma wyjścia, po prostu nie ma wyjścia. Trzeba chłopa dociskać. Bo jak pozwolicie, żeby on sobie tak obudował te markety, jeden, drugi, trzeci, zaraz mega market postawi, wjedzie wam później dwadzieścia B F B i, i tyle, i tyle. Dobra, nie chcesz tej mapy grać, to w sumie ja też nie chcę, a tą mogę zagrać w sumie. Znowu pod Belta, ten Belt wam się znudzi, moi drodzy. Kto by pomyślał, że Belt będzie taki dobry? No nie jest dobry, szczerze mówiąc, jest dużo lepszych towerów niż Belt. Ale nie mam wszystkich kosmetyków, więc gram Belta, no. <laughs> Więc gram Belta. Jak ja będę wbijał ten samoloty, to będzie dramat. <laughs> Jak ja zacznę wbijać samoloty, to będzie dopiero dramat. To będzie dopiero dramat, jak Maciej zacznie wbijać samoloty albo wróci do dartów zwykłych. To będzie dopiero dramat. O, armatka. Dobra. Może być. Może być armatka, może być armatka, może być armatka. My tutaj sobie ten Pierce'a kupimy, bo wygląda to źle. Musimy grapeshoty szybko zorganizować sobie, ale to w następnym tiku są grapeshoty. No i zastanawiamy się, tak jak mówię, tak jak zawsze, tak jak zawsze, czy będziemy w stanie zgridować do Senseja, czyli Sentaja Churchilla, czy nie. No on tam już z tym działkiem jest na razie wychillowany i mnie tam się wcale nie spieszy, żeby go denerwować, bo później znowu skończę z eko gównianym. No, klaster to już jest troszkę bezpieczniejszy na tym klasterze. Ale pamiętamy, że jakieś tam space'y go drażniły tego klastera, co? Space'y żółte drażnią klastera, czy co? Coś, coś tam drażniło tego klastera, czy space'y pinki? Coś tam tego klastera drażniło, pamiętam. Coś tam drażniło. My sobie zaraz kupimy Sentaja, spokojnie, za parę sekund. Jak zdążymy nie umrzeć. Czy ja mogę go postawić już? Dziękuję. I od razu na lasta, żeby tam się przekręcił i dobijał. Dobrze. I wracamy do niebieskich. No i zobaczmy te pinki. Czy te pinki go nie podenerwują trochę.
Coś jak graliśmy, to nas denerwowały. A tu patrzcie i jego nie denerwują. O co tu chodzi? O co tu chodzi, że jego nic nie denerwuje? Nie wiem. Ja jak grałem tym działem, to mnie wszystko denerwowało. Co mi goście wysyłali, to umierałem, nie? Pamiętacie? Pamiętacie to? Pamiętacie to? Co nie wysyłałem, to mi gość, to umierałem. Co mi goście nie wysyłali. Zobaczmy białe. A w międzyczasie sobie kupimy działko. W międzyczasie sobie kupimy działko. Żeby nas chłop tu za bardzo nie denerwował. Farma! Działka farma, dobra. Myślę, że puścimy czarne od szóstej i zbustujemy, co? Żeby go zdenerwować z tą farmą trochę, co? Dawaj tą szóstą. Jest szósta. Dawaj, jedziemy z czarnymi. Ten sobie jeszcze nie poradzi z czarnymi za dobrze. I zbustujemy te czarne, żeby go tam zdenerwować trochę z tą farmą, o, albo counterboosta wysępić chociaż. O. Żeby on tam się za bardzo nie rozpędzał z tymi farmami, żeby wiedział, że czuwamy, nie? Żeby miał przekaz do mózgu, że właśnie, że musi drugiego klastera postawić, a nie ulepszać farmę, nie? To jest, to jest ważne dla nas, żeby taką sytuację doprowadzić. Żeby on więcej musiał wydawać w obronę, aniżeli w <clears throat> pieniądza, nie? Aniżeli w pieniądza. Dwa klastery. To jest dla nas ważne. sześćset pięćdziesiąt bym chciał chociaż eko mieć na ten moment gry jest. Dobra, wracamy do czarnych. Wracamy do czarnych. Dwa klastery, dwa klastery. Hmm, sporo, dwa klastery to sporo. Dwa klastery to sporo. Kupimy sobie Berserker Brewa. I zbieramy pieniądze na nasz statek. Trochę nam, trochę mało mamy tych pieniędzy na ten statek. Trochę mało mamy tych pieniędzy na statek. Hmm. Czy ja już kupiłem kamo? Jeszcze kamo nie kupiłem nawet. Chryste Panie, ja nie mam pieniędzy. Dziewiąta tura. Dziesiąta tura. Wracamy do niebieskich. Jak wjedzie jedenasta, to mam problem. Więc może przestańmy chwilę wysyłać. Bo ja potrzebuję, on tam farmy robi. Dobra, jest jedenasta. Jest jedenasta, dobra, to zróbmy mu po prostu niespodziankę. Skoro on tych farm tyle buduje, to go spróbujmy zaoutpirsować troszeczkę. Tak troszeczkę, żeby te armatki za dużo nie zrobiły. Dziękuję. Skoro tak, to bierę. Skoro tak się sytuacja przedstawia, to bierę, to bierę. Bierę tą gierkę, bierę. Jeżeli tak sytuacja wygląda, ćma, to bierę. To bierę tą gierkę, bierę. Mhm. To bierę. Czego mam nie bierać? Czemu mam nie bierać, co? Jak dają? Jak dają, to trzeba bierać, kochani. Trzeba bierać. Bełtem.
Jak grają, to trzeba bierać. No mogę tu sobie zagrać nawet moim bełtem. <laughs> Mogę sobie tu zagrać nawet moim bełtem. No co tam, on chce tu grać. Dementorek. No dobra. No dawaj tego belta. Weźmiemy tego belta. Nie wiem, czy macie, też takie macie wrażenie, że gram już, nie wiem, szóstą grę, może bełtem pod rząd, albo siódmą. I jeszcze ani razu spajków nie wystawiłem. I tak naprawdę mógłbym tam mieć, nie wiem co, cokolwiek. <laughs> Cokolwiek mógłbym tam mieć i byłoby tak samo. Cokolwiek mógłbym tam mieć i byłoby tak samo. Dobra, występujemy po tej stronie mapy, więc sobie tutaj tego bełta postawimy. I idziemy dalej. Zaczynamy od Pierce'a, chociaż poczekamy może, bo on jeszcze nic nie wysyła. Dlaczego? Bo Dartlinga postawił i wysyła niebieskie. A jednak czerwone. No dobra. To kupmy Grapeshoty od razu. Kupmy Grapeshoty jako pierwsze, skoro przez chwilę nic nie wysyłał. Teraz sobie Pierce'a dopiero kupimy. Może to nawet jest lepsze zagranie, żeby mieć już Grapeshoty na starta Pierce'a za chwilkę. Eee, nie zlikowałem nic, ale to wynika z tego, że on nic nie wysyłał, tylko stawiał Dartlinga, nie? Więc tak to, tak to, moi drodzy, tak to. No i zobaczymy, czy możemy gridować do Sentaja, bo on na razie wysyła czerwone, czyli tak jakby... Aha, okej. Czyli tak jakby <clears throat> nie chciał farmy stawiać? Tak jakby nie chciał farmy stawiać? Aha, oponent disconnected, okej. Bierę. Bierę. Dają, to bierę. Może już winstreak nam wejdzie w końcu, czy co? <coughs> Jest. W końcu winstreak nam wszedł. Brawo, Maćku. Jesteś dobrym graczem. Nawet Churchilla nie postawiłeś, expa nie złapałeś. Niedobrze. Ale żeśmy weszli chyba do Moab Pici. Ceramik jeszcze. Boże, Moab Picia to sześćdziesiąt trzeba mieć. W ceramiku, Maciej, jesteś. Jezu, jesteśmy już w ceramiku. Boże, już w ceramiku, Jezu, już w ceramiku. Spełniliśmy swoje marzenie szybciej niż niektórzy gracze przez całe życie. O, ten gościu był nawet w Moab Picie. Ale zobaczcie, jak mu tam spada. Czy ja tu chcę grać te statki zaśmierdziałe? Ja zagram. Jak mu tam spada, nie? Był w B F B w pierwszym sezonie. Nie, w pierwszym sezonie był w jakimś tam ceramiku, czy co to jest. W drugim sezonie był w B F B, w trzecim już w Moab Picie. Więc no spada chłop, spada. Tak jak my zresztą. Chociaż w pierwszym był B F B, w drugim Legenda, top dwadzieścia pięć procent graczy, w trzecim Z O M G. Nie no, już nie chciałbym poni-, poniżej Z O M G schodzić, ale tak jak mówię, nie sądziłem, że Ninja Kiwi po raz kolejny będzie taką firmą czerpiącą idiotyzm z życia.
I będzie, no, i będzie wprowadzać istotne zmiany i patche w trakcie sezonu. No, to trzeba być idiotą, naprawdę. To nawet w szóstce, w B T D sześć jest tak, że jak wprowadzają jakiegoś herosa, czy jakieś kosme- zmiany w balansie, to robią to w momencie, w którym y, boss nie działa, tak? Albo race, tak? Nie chcą, żeby zmiany miały wpływ na to, że ktoś, kto zaczynał bossa czy race, ma lepiej albo gorzej niż ten, kto kończy. Więc jak wprowadzają, tak jak teraz wchodził Geraldo, no to skrócili bossa, skrócili, yy, skrócili race yy, i dali patcha i dali nowego bossa i nowy race na nowym patchu już, nie? Yy, w grze, w której nie ma P V P, w grze, w której jest tylko jakiś tam ladder, nie? W grze, w której jest tylko jakiś ladder. No ten mój statek tutaj widzę wymaga chyba jednak działa, bo robi się niedobrze. Na tej mapie nie wygląda to najlepiej bez działa. Na tej mapie to najlepiej nie wygląda bez działa, więc dobrze, że tam podpalamy jakieś rzeczy i musimy szybko jakieś działo wymyśleć, żebyśmy nie umrzyli, żebyśmy nie umrzyli z naszym statkiem. Dobra, jest działo, powinniśmy przeżyć. Nawet chwilę nie mogę eko przez to wysyłać. Mój bełt jest niesamowity. Chłop se postawił Benjamina i jest, i jest śmieszny. A my co? A my żeśmy musieli przestać ekować, bo musieliśmy szybko działo odpalić. Może ten statek na dole byłby lepszy niż na górze? Nie wiem. Nie wiem sam. Aczkolwiek tutaj ma blisko siebie powroty, nie? Więc dlatego ja go tutaj stawiam. <clears throat> I już i farma wjeżdża, Jezus Maria. I chłopu nic nie można zrobić. Chłopu nic nie można zrobić jeszcze. A najprawdopodobniej na tej mapie to długo mu nic nie zrobimy. I to jest bolączka nasza, to jest nasza bolączka, gigantyczna bolączka nasza, to jest. No zobaczymy, może chłop się podpali znowu na jedenastą turę. Chciałbym tego Sentaja gdzieś tutaj znowu odpalić, nie wiem tylko gdzie tym razem. Może tu na dole go teraz odpalimy. Może tutaj teraz, na laście. Niech on tam sobie do góry strzela. Znowu chwilę nie mogłem ekować. Dobra, runda szósta, czas na białe, jak już... Jak już postawiłem Sentaja, tu mamy już bez kamo na razie. Teraz alchemik jakiś by się przydał, tylko że alchemik nam nie siądzie na wszystko. No się wziął upar na te czarne, no dobra, ty musisz iść firsta z powrotem, bo... <clears throat> bo te czarne nas tutaj pokry- zaraz pokryją gruzem, drugi statek. Bo te czarne nas tutaj zmasakrują. Last.
Przestawiam na lasta i on wraca na czarne. No co za pała głupia. Co za głupia pała z niego jest, no. Co za głupia pała. Hmm. Alchemik jakiś by się tu przydał na te nasze stateczki, nie? Za tysiąc pięćset. No i nic, będziemy się bronić dwoma statkami przed rushem. Nie wiem, jak my się obronimy przed rushem dwoma statkami, bo po dostawieniu drugiego statka nie jesteśmy w stanie zebrać na trzeci, czwarty tier. Więc będzie alchemik i będą dwa statki. Cóż, może dwa statki obronią jakiegoś rusha bezczelnego z jakimś boostem. Runda dziesiąta. Dobra, Pierce. Od razu kamo kupimy, nie? Runda jedenasta, kamo. Na drugi też kamo puścimy. Idą ledy, dobra. Idzie raszyk. Czy my to obronimy? Powinniśmy obronić. Dobra. On ma też laser shocka. Mm, Okej. Okej. Postawił market, to jedziemy, kochani, jedziemy. Postawił market, to jedziemy, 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 jedziemy. No i poszedł market. No i dobrze, o to chodziło. Nie ma eko, nie ma marketa. Bardzo ładnie. Nie ma eko, nie ma marketa. My też boostujemy, boostujemy i Churchill skill, Churchill skill, Churchill skill, Churchill skill. Broń, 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 broń. Dobrze, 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 dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. Dobrze, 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 dobrze. Kolejna farma, no to my teraz wjeżdżamy, nie? Jakieś zebry dodamy, my teraz wjeżdżamy, skoro jemu się skill skończył. Naprawdę? O tak o to wszystko wyjął? Kij mu w oko. A, sprzedał farmę, dobra. Okej. To z... mamy gigantyczne value z tego wszystkiego biznesu, bo kilka razy go zmusiliśmy do sprzedania farm. To jest dla nas bardzo ważna informacja. My też mamy takie coś. My też mamy takie coś, przyjacielu. Też mamy takie coś. Jakbyś chciał nam tutaj Moaby wysyłać, to my też mamy takie coś. Też się nie boimy Moabów. Też mamy takie coś i się nie boimy Moabów. Mamy tysiąc eko, więc pozwolimy na takie coś.
Eee, żeby wysyłać żółte. Gdzie są jego farmy? Nie widzę. Znowu z farmy. Znowu, <laughs> farmę znowu wchodzi. No dobra, wchodzisz w siedemnastej turze od nowa farmę budować. No okej, okej. Bierę. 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 Market od razu. Grubo, grubo. No niestety nie możemy go spaniszować, bo nie wiem... Moaby w to nie wejdą, żebyśmy, żebyśmy mieli jasność, kochani, Moaby w to nie wejdą, żebyśmy mieli jasność, Moaby w to nie wejdą, żeby była jasność, to Moaby w to nie wejdą, więc wysyłamy eko. Myślę, że możemy sobie nawet pozwolić tutaj na jakiś statek pod pieniądz z jeden albo dwa chociaż, żeby też mieć jakieś eko z tego. O. Tylko poczekamy chwilę. dziewiętnasta. No, zróbmy sobie jeden statek pod eko. Dajmy mu grapeshoty, niech tam coś strzela też. <clears throat> Drugi market. No musimy iść w eko, bo ja boję się, że w pewnym momencie dwudziestu B F B i będziemy musieli je łapać, nie? To jest problem, że będziemy musieli je łapać. Będziemy musieli je łapać, więc postawimy sobie jeszcze jeden statek pod eko. Może. Okej. Przestał wysyłać. Sinking. Nie podoba mi się takie coś, jak mój przeciwnik ma taki sinking. My musimy ekować troszeczkę czasem. No co jest grane? Balony mi się nie wysyłają. Halo. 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 Dobra, wysyłamy coś? Czy czekamy, aż on nam wyśle? Wyślemy mu dwa B F B, nawet takie trzy B F B. Wyślemy mu tak dla sportu. Zrobimy sobie statek na pieniądz. I zboostujemy to. Ząg. No dobra, ząg to jest dla nas y, słaba wiadomość. Taka, rzekłbym, bardzo słaba. Taka, rzekłbym, bardzo słaba wiadomość ten ząg dla nas jest, bo potrzebujemy dużo pieniędzy na tego ząga. Hmm, chymy. Chymy. Potrzebujemy dwadzieścia parę tysięcy na tego ząga. Chymy. I to nie jest śmieszne, moi drodzy, to nie jest śmieszne. O Jezu, drugi ząg. No to przerżnęliśmy, bo nie mamy pieniędzy na to, nie? Mogę sprzedać ten statek, sprzedać ten statek, sprzedać ten statek, kupić to i dalej nam brakuje pięciu tysięcy, nie?
Boosta muszę kupić, bo mnie te ceramiki zabiją, zabiły mnie. To niedobra wiadomość była. No, szkoda, szkoda, że te B F B nie przeszły. Benjamin too strong. Nagle spajki za dużo robią. Mm, za słabe eko. Za słabe eko, za późno statki, nie wiem, no trochę smutne, że nie było mnie stać na dwadzieścia jeden tysięcy, żeby sobie wciągnąć tego ząga. Normalnie w takim etapie gry powinno mnie było być stać, więc gdzieś popełnione zostały błędy. Statki za późno pod eko. Może trzeba było tego drugiego statka sprzedać i, yy, i przyspieszyć budowanie statków na eko. No bo ekowaliśmy całkiem spoko, oczywiście trochę późno zaczęliśmy ekować, bo się bałem wcześniejszych rushy. No wysłałem te trzy B F B, na to zużyliśmy sześć czy siedem tysięcy, może niepotrzebnie, może trzeba było go nie rushować. Aczkolwiek te wcześniejsze rushe były bardzo dobre i bardzo potrzebne, bo zmusiliśmy go ze trzy razy do sprzedania farm, co było bardzo, bardzo ważne. To było bardzo, bardzo ważne. Problemem było chyba wysłanie tych trzech B F B, to był chyba błąd, bo te sześć tysięcy zdecydowanie by mi się przydały na to, żeby mm, bronić tego ząga i zrobić pewnie resela, postawić jeszcze raz Pirate Lorda na drugiego ząga. A nawet nie trzeba by było, bo Pirate Lord ma dość szybki cooldown, więc szybko byśmy odzyskali z powrotem cooldown. No nic, ludzie się uczą, ludzie popełniają błędy, ale ja jestem zadowolony z tej gierki. Te synchy mi się nie podobają, te, te synchy mi się nie podobają, bo takie synchy jak się pojawiają, to jest oznaka, że tam przeciwnik coś chyba zaczyna kombinować nie bardzo. Placement animation, kupmy se. Kupmy se placement animation, musimy tu jeszcze dojść. Już tutaj mam wszystko kupione w shopie, nie? Showcase'a, więc mam jeszcze tydzień, żeby sobie dobić do D J Benjamina i łapać expa w D J Benjaminie, bo następny showcase oczywiście za osiem dni będzie do D J Benjamina na pewno, więc trzeba już go mieć odblokowanego i sobie te skiny skupować. To tyle, kochani. Mam nadzieję, że wam się podobało. Trochę wygraliśmy, trochę przegraliśmy, trochę z własnego błędu yy, były jakieś... To znaczy, wiecie, fajnie jest, jak przegrywacie z własnego błędu i możecie się czegoś nauczyć, a nie przegrywacie, bo disconnect, desync, yy, bug, yy, lagi, cheater i takie tam, nie? Bo jak przegrywacie z własnego błędu, no to trzeba przyjąć na klatę, że się jest słabym, popełniło błąd, mało gra, ma mało praktyki, tak? Że te trzy B F B to był problem, który spowodował to, że nie było mnie stać na obronę Zomga. Nie sądziłem też, że on obroni te trzy B F B, tak szczerze mówiąc, jakimiś tam spike mine'ami gównianymi, a okazało się, że dał, dał radę. Natomiast ten początek gry, To powinniście, mieliśmy, zobaczcie, w każdej grze gramy praktycznie na jakąś farmę, Dartlinga farmę i na coś tam. Więc no musicie po prostu cisnąć tych gości, musicie ich cisnąć, żeby oni sprzedawali te markety i, i wtedy jako tako to wychodzi. Gdybym ja obronił te dwa zągi, to on już by się mógł z tego nie podnieść, bo wydałby dużo pieniędzy, nie miał eko, miał posprzedawane farmy chyba na koniec, później jak już puszczał tego drugiego ząga, nie wiem, więc no miałby problem, miałby problem, a na pewno by miał problem w dwudziestej szóstej, więc trzeba było się po prostu przygotować. Znaczy, no nie, nie miałby problemu, bo miał spajki, więc mógł sobie sztormować dwudziestą szóstą. No nic, to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam was. Hello!